Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Na 6 liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o 15.
Wybiła godzina 15, zatem czas na Prosto z Kadru, wasz kącik komiksowy w Radio Afera. Wita się z wami jak zwykle Wojciech Nelec i zapraszam was na kolejną podróż po świecie komiksu, która tym razem będzie podróżą po polskim komiksie. Dwa konkretne albumy, które będę chciał wam dzisiaj przedstawić. Pierwszy z nich to Blanc Cartridge, tom pierwszy. Jest to papierowe wydanie komiksu internetowego Karoliny Margielewicz. A druga z pozycji to trzeci tom z serii Helena Wiktoria od Katarzyny Wittersheim z wydawnictwa Studio JG, które notabene też jest papierową wersją komiksu internetowego. Także będzie bardzo polsko dzisiaj. No a dzisiaj też jest specyficzny dzień, bo trzeba przypomnieć, że trwa Międzynarodowy Festiwal Komiksu i Gier w Łodzi, jedno z najważniejszych wydarzeń właśnie komiksowych w naszym kraju. Chwilę o tym pomówimy też w przeglądzie newsów. Natomiast ja Was zaproszę jeszcze na Facebooka i na YouTube'a Prosto z Kadru. Znajdziecie nas na obu tych portalach. Wystarczy, że wpiszecie po prostu Prosto z Kadru. No i cóż, tak jak zapowiadałem, zanim przejdziemy do komiksów, króciutki przegląd newsów. Trwa Międzynarodowy Festiwal Komiksu i Gier w Łodzi. Dzisiaj już jesteśmy w połowie dnia, ale kilka ważnych punktów nadal przed nami, więc jeśli nadal jesteście w drodze albo nie wiecie, czy zdecydować się wybrać, ja serdecznie do tego zachęcam, żeby właśnie spojrzeć na to, co się dzieje na miejscu pod kątem obecności wielu, wielu, wielu polskich osób odpowiedzialnych za tworzenie komiksu i nie tylko. Natomiast coś, co chciałbym jeszcze przeczytać, bo nie wiemy, kto tą nagrodę dostanie, bo to dopiero za kilka godzin, bo poznaliśmy nominację na najlepszy polski komiks i tutaj są to albumy, które wyszły pomiędzy poprzednią a obecną edycją imprezy w Łodzi i lista przedstawia się następująco. Są to komiksy Alchenit, Astronom, Bardo, Czy wszystko smakuje, Malutki lisek i Wielki Dzik, Niezwykłość, Mama zabiła mi psa, Mord na dzielni, Pętla linii 168, Rusałka i Zamaskowana. Tutaj taka ciekawostka, że Kasia Mazur aż dwukrotnie występuje w tych nominacji, więc ma większą chyba szansę w porównaniu do innych. No, generalnie tutaj przoduje Kultura Gniewu, jeśli chodzi o wydawnictwo z komiksami, które dostało jak najwięcej nominacji. Jeden z albumów jest tutaj niezależny. No i mamy jeszcze kolejno Egmont, Team Off, Wilk Stepowy i wydawnictwo Kurz. Natomiast jeśli chodzi o samą MF-kę, to nie można zignorować tego, co się działo w ostatnim tygodniu. No akurat tak się złożyło, że mieliśmy tutaj w Prosto z Kadru wywiady, które nagraliśmy podczas poznańskiego Zinfestu, a w tym czasie działo się trochę w związku z festiwalem. Pojawił się post najpierw, a właściwie tylko na Instagramie festiwalu komiksowego w Łodzi. Z jakiegoś powodu nie pojawił się na Facebooku i być może nie jest to przypadek. Otóż pojawiła się informacja o warsztatach z AI, które wzburzyło bardzo mocno odbiorców, środowisko i osób, które uczęszczają na festiwal i też samych twórców, którzy są zaproszeni na imprezę. I powiedzieć, że pojawiły się głosy niezadowolenia w związku z takimi warsztatami, to niedomówienie, ponieważ odzew był ogromny, w 95% bardzo negatywny i odzywali się każdy się odzywał w tej sprawie, właśnie zarówno na przykład wystawcy, czy właśnie twórcy komiksowi, mniejsi, więksi. I feedback został przyjęty do tego stopnia, że dzień później dowiedzieliśmy się o tym, że warsztaty rzeczywiście zostaną wycofane, zaś sam festiwal przeprosił uczestników, twórców w związku z tym, że w ogóle do takiej sytuacji doszło. Skąd ta sytuacja? No oczywiście wiąże się to z tym, że bardzo kontrowersyjny temat jest sztucznej inteligencji w świecie artystycznym, głównie dlatego, że w większości przypadków mamy do czynienia z bazowaniem na grafikach, dziełach bez zgody ich autorów, że to właśnie one są przetwarzane do tego, aby tworzyć coś w cudzysłowie nowego, bo ciężko to nazwać tworzeniem, ciężko to nazwać czymś nowym, bo to wszystko jest po prostu tworzone na bazie czegoś już istniejącego. AI samo w sobie nie stworzy nic wyjątkowego per se, bez nakarmienia go materiałem źródłowym, a ten materiał źródłowy bardzo często tam trafia właśnie bez zgody twórców, stąd też taka kontrowersja się pojawiła. Jeszcze kilka innych ogłoszeń, jeśli chodzi o imprezy komiksowe w Polsce. 12 października Śląsk doczeka się swojej imprezy i to już kolejnej edycji tego samego wydarzenia, czyli Geeka, Górnośląskiej Imprezy Komiksowej.
która odbędzie się w Centrum Kultury Studenckiej Politechniki Śląskiej przy ulicy Pszczyńskiej 85. Na razie nie znamy zbyt wiele szczegółów, ale impreza potrwa od godziny 10 do 19, gdzie będzie dostępna giełda komiksowa, spotkania autorskie, warsztaty czy strefa autografów. I jeszcze kilka takich mniejszych newsów związanych z imprezami. Wiemy już, kiedy odbędzie się 14. Krakowski Festiwal Komiksu i tym razem będzie to inna troszeczkę data niż dotychczas, bo będzie to w dniach 27 do 29 czerwca. No i jeszcze ciekawostka odnośnie Złotych Kurczaków, które odbędą się w przyszłym roku 15 lutego. O tym już chyba informowaliśmy, ale tutaj dowiedzieliśmy się, że impreza wraca do swojej poprzedniej miejscówki, jaką jest Barbara. Także jeśli tęskniliście właśnie za tą lokalizacją, no to w przyszłym roku będzie znowu możliwość spędzenia czasu festiwalowego właśnie tam. Na sam koniec zostawiłem taki smutny news, który zaskoczył całe środowisko komiksowe międzynarodowe, ponieważ dowiedzieliśmy się o śmierci artysty komiksowego Johna Cassadaya, który zmarł nagle w wieku 52 lat. Artysta ten jest chyba najbardziej znany z pracy przy serii Planetary, którą współtworzył z Warrenem Ellisem, czy przy ilustrowaniu serii Astonishing X-Men, które było napisane przez Jossa Whedona. No i jeszcze też mamy oczywiście serię Star Wars, gdzie ilustrował scenariusze Jasona Aarona. Także są to prace, które są znane polskiemu czytelnikowi. Mieliście okazję na pewno zapoznać się z jego twórczością, jeśli siedzicie w tym mainstreamie amerykańskim. Czytałem sporo, sporo tweetów, sporo postów na Instagramie innych artystów komiksowych i to był ogromny szok dla całego tego świata. Także no niestety bardzo przykra informacja. Jeśli macie gdzieś komiks z ilustracjami Cassadaya, myślę, że to jest dobra okazja, żeby sobie o nim przypomnieć. No tylko że niestety przykro, że w takich okolicznościach. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy przegląd newsów. Za momencik przechodzimy do komiksów. Blanc Cartridge to komiks Karoliny Margielewicz, który pierwotnie ukazuje się w internecie jako webcomics, dostosowany właśnie do czytania na urządzeniach mobilnych, trochę jak właśnie Webtoon, Tapas i tak dalej.
który pamiętam, że przykuł moje oko jakiś czas temu, kiedy autorka go zareklamowała na jednej z grup komiksowych na Facebooku. I pierwsze, co przykuło moją uwagę, to niesamowite kolory stosowane w tym komiksie i absolutnie fenomenalna kreska. Coś, co bardzo było bliskie mojej estetyce, przynajmniej jeśli chodzi o mój gust. No i doczekaliśmy się też wersji papierowej. No nie będę ukrywać, ja bardzo lubię, kiedy komiksy w takiej formie się ukazują. Jest to rzeczywiście czasem wyzwanie, żeby przełożyć właśnie komiks internetowy dostosowany do urządzeń mobilnych właśnie, żeby działał na papierze, ale takie sytuacje się zdarzają, nie jest to aż, znaczy chciałem powiedzieć, że to nie jest aż tak duży problem, to może stwarzać problem, ale chodzi mi o to, że nie jest to niemożliwe. Sam komiks przeczytałem w całości właśnie w wersji papierowej, w wersji internetowej tylko sprawdzałem wtedy kilka stron i muszę wam powiedzieć, że mam sporą trudność ze zdecydowaniem się, jak wam opowiedzieć o tym komiksie, ponieważ już myślę, że na samym początku powiem, że sposób, w jaki ten komiks jest napisany, jest niesamowicie wciągający i zaskakujący. Ponieważ kiedy zaczynamy go czytać, to mamy wrażenie, że jest to jakaś historia obyczajowa o naszej głównej bohaterce Kate, która wchodzi do baru i poznaje się z inną z naszych bohaterek tego komiksu, Sara, podczas potańcówy, podczas popijawy alkoholu i tak dalej. Takie typowe, wiecie, weekendowe wyjście do baru. Tył komiksu, tył albumu zdradza nam trochę więcej kontekstu fabularnego tego świata, tego komiksu. Celowo go nie czytałem, bo wielokrotnie chyba już o tym wspominałem w audycji. Unikam jak ognia czytania opisów komiksu, zanim go przeczytam, bo zdarzało mi się, że bardzo konkretne plot twisty były zdradzane. Coś, co zdecydowanie lepiej działało, kiedy najpierw się przeczytało to w komiksie, a nie z opisu z tylnej okładki. Tylna okładka generalnie nie jest spoilerem, jakby nie psuje nam nie wiadomo jakich niespodzianek, ale na pewno nam nakreśla pewien kontekst świata przedstawionego, który jest bardzo stopniowo wprowadzany w samym komiksie, ponieważ rzeczywiście sam początek sprawia wrażenie bardzo niewinnego. Mamy Kate, która przychodzi do baru, chce zaimponować innej dziewczynie, stawiając jej odpowiedni alkohol za poradą barmana. I potem zaczynają się dziać rzeczy od drugiego rozdziału, bo tutaj mamy podzielone to na kilka rozdziałów cały ten album. To jest bazowane właśnie na tym, jak to wychodziło w wersji internetowej. Tutaj mamy 5 konkretnych rozdziałów.
I przez to, jak ten komiks stopniowo nas wprowadza, to pewne wątki dopiero do nas dochodzą z czasem. I tego bym bardzo nie chciał wam zdradzać, bo to jest bardzo <laughs> dobry komiks. Ja jestem po prostu zaskoczony, jak w tak małej przestrzeni, w jakiej ten komiks się w cudzysłowie porusza, jest zawarte tak bardzo dużo fabuły i historii. To mi się trochę kojarzy z takimi, wiecie, konceptami gier, kiedy były takie gry, pewnie są nadal, jak takie escape roomy, to znaczy, że gracz jest wsadzany do jednego pokoju i musi znaleźć z niego wyjście, interaktując z poszczególnymi elementami w specyficzny sposób, w specyficznej kolejności, odkrywając wskazówki i tak dalej. I w ramach tego jednego małego pomieszczenia dzieje się naprawdę duża, skomplikowana gra. I tak jest właśnie z tym komiksem. Mamy akcję, która jest właściwie osadzona tylko w tym barze, tylko w kilku konkretnych jego miejscach. Nie wychodzimy nigdzie za bardzo na zewnątrz. Nie pokazujemy jakiegoś wielkiego świata, ale podczas lektury dowiadujemy się, jak wielki to jest świat i jak bardzo różny od tego naszego, znaczy bardzo różny, po prostu o co chodzi, czym jest ta różnica. I wiecie, zdarzało mi się czytać wiele komiksów, które mają naprawdę bardzo rozbudowane światy, ale autorzy zamiast skupić się na fabule, skupiali się na tym, żeby ten świat opisać, przedstawić, dostawać naprawdę ogromny zalew informacji, dużą ilość ekspozycji, ale w ogóle nie poruszamy fabuły naprzód, w ogóle nie skupiamy się na postaciach i dlaczego są takie, powinny być dla nas interesujące, jakie są jej cele i tak dalej. Tutaj natomiast Karolina Margielewicz świetnie sobie poradziła z tym, żeby właśnie skupić się na postaciach, a ten świat przedstawiony, jego zasady, co się dzieje, jakie są motywacje poszczególnych postaci, w bardzo naturalny sposób wychodzą na wierzch w trakcie dialogów. I jest generalnie trudnym zadaniem pisać, opierać komiks głównie na dialogach w dużej części i żeby się to za szybko nie znudziło. Tutaj jest to tak bardzo naturalnie rozpisane, że nie potrafiłem się oderwać od czytania. Też oczywiście z tego powodu, że naprawdę byłem ciekaw, do czego to tak właściwie dąży i o co w tym wszystkim tu chodzi, ale po prostu płynęło się przez każdą stronę, przez każdy dialog w bardzo naturalny, fajny i szybki sposób. No a temu wszystkiemu jeszcze pomagało jeszcze oczywiście ilustracje. Jestem tak strasznie zachwycony kolorami tego komiksu i samą kreską. Moje pierwsze skojarzenie to komiks Emma i Violetta trochę. Wiem, to jest takie bardzo dzikie porównanie komiksu skierowanego raczej dla młodszych, a tutaj mamy dla starszych nastolatków, bo to jest 16+ komiks, ale chodzi mi o specyfikę kreski i też to, jak bardzo tutaj jest trochę pastelowo. Mamy wiele momentów, gdzie jest ewidentnie widoczna dominująca barwa, która w jakiś sposób koresponduje z tym, w jakim jesteśmy miejscu albo momencie i buduje to bardzo atmosferę. Kiedy jesteśmy w tym klubie, przeważa właśnie taki fiolet, róż, który nas jakby pobudza i daje wrażenie tego, że dzieje się dużo, a później jest troszeczkę bardziej chłodno, gdzie nas to tonuje w odbiorze właśnie tego, co się dzieje. Dla mnie fenomenalnie napisany i prowadzony komiks. Absolutnie jestem zaskoczony tą nowością i nie mogę się doczekać części kolejnej, bo naprawdę historia jest bardzo intrygująca, a sam ten koncept i główny jakby punkt fabularny jest zaledwie ledwo liźnięty i po prostu chce się tego więcej. Jedynie, co mnie troszeczkę w wersji papierowej zaskoczyło, to może dobór papieru, gdzie ta czerń nie do końca jest taka wyrazista, troszeczkę przytłumiona. Widać też momentami na niektórych stronach, że to jest mimo wszystko komiks, który został przerobiony tak, aby z formatu mobilnego działał na papierze, bo czasem mamy takie kadry, mamy stronę, gdzie jest jeden kadr, a pod nim taką większą przerwę. To są bardzo pojedyncze przypadki i czasem one trochę działają dobrze w kontekście prowadzenia narracji, a czasem widać, że aż prosiłoby się, aby coś tam jeszcze zawrzeć. Ale to są raczej takie bardzo delikatne minusy. Natomiast cała lektura naprawdę jest dla mnie ogromnym zaskoczeniem. I to jest coś, co właśnie <laughs> uwielbiam w komiksie niezależnym, szczególnie też tym, który się rozwija właśnie w tym komiksie internetowym, gdzie naprawdę coraz więcej osób publikuje tam swoje prace i można tam odkrywać ogromną ilość fenomenalnych osób pod kątem twórczym i jestem pewien, że tam zawsze coś ktoś znajdzie dla siebie. Także Blanc Cartridge, tom pierwszy, serdecznie polecam, naprawdę bombowa premiera z tego chyba właśnie miesiąca ostatnich tygodni. Wracamy do Prosto z Kadru i ostatni komiks dzisiejszej audycji, komiks, z którego się bardzo cieszę, Helena Wiktoria, tom trzeci, Emocje z wydawnictwa Studia JG. To jest komiks autorstwa Katarzyny Wittersheim i tak jak w sumie nasza poprzednia pozycja, to też jest coś, co ukazuje się pierwotnie w formie komiksu internetowego, a później jest właśnie zbierane w wydaniu zbiorczym. No i niedawno doczekaliśmy się tomu trzeciego, który jest grubszy, ewidentnie grubszy od tomów poprzedni, co z jednej strony leciutko wystraszyło, ale też bardzo podekscytowało, ponieważ kiedy powtarzałem sobie dwa poprzednie tomy do tego, aby móc jakby z odświeżeniem wszystkiego podejść do trójki, to miałem takie, no w sumie bardzo dobrze, że ten tom jest grubszy, bo wypadałoby powyjaśniać trochę i pokazywać pewnych rzeczy po tym, co mieliśmy szczególnie pod koniec tomu drugiego. I no niestety, ale ten tom trzeci, mimo tego, że jest grubszy, to przechodzi się przez niego błyskawicznie i apetyt jest nie dość, że niezaspokojony, to jeszcze bardziej rośnie. Wiem, że tak troszeczkę od drugiej strony do tego podchodzę, ale tak jak poprzedni komiks, o którym mówiłem, tak samo Helena Wiktoria, ten tom trzeci, po prostu czyta się go wyśmienicie. Katarzyna Wittersheim naprawdę utrzymuje bardzo wysoki poziom w swoim storytellingu i tutaj te tytułowe emocje, jest ich tak bardzo dużo. Przypomnę, że to jest komiks, który toczy się pod koniec XIX wieku. Naszą główną bohaterką jest Helena Wiktoria, która odziedziczyła majątek i firmy od swojego wujka Stanisława Krolla i niejako jest teraz właśnie wprowadzana w całe te meandry biznesowe i jak powinna działać w tej dosyć dużej grupie starszych mężczyzn, a ona, taka młodziutka kobieta pośród nich, no nie wygląda jako to na sytuację, w której miałaby jakąś siłę przebicia, ale stara się zrobić wszystko, aby rzeczywiście zdobyć ten szacunek i aby mogła mieć tutaj wpływ na to, co się dzieje z tym, co odziedziczyła. Mamy też oczywiście wątki romantyczne, mamy swatanie, to, że Helena Wiktoria jest tutaj parowana z Konstantym Scholzem, który sam Konstanty ma trochę dystans do tej całej sytuacji. No i jest jeszcze nasz biedny Artur, przyjaciel z dzieciństwa od Heleny Wiktorii, który oczywiście ma co do niej uczucia, ale bardzo ciężko mu to z siebie wydobyć dla samej Heleny. Jest tutaj taka chemia. No i właśnie, mamy emocje, ponieważ te wszystkie interakcje między postaciami, te wszystkie kwestie romantyczne, te napięcie, to po prostu jest tak gęsto w tym trzecim tomie, że można powietrze po prostu kroić nożem. Inaczej tego <laughs> chyba określić nie potrafię. I mimo tego, że właśnie tak jak wspomniałem, ten tom trzeci jest tak znacznie grubszy od poprzednich, Dzieje się tutaj masa rzeczy, ale wiele z nich też jakby nadal się toczy. Nie mamy tutaj rozwiązania wszystkiego, a właściwie chyba niewiele kwestii zostało rozwiązanych względem tomu drugiego, co jest oczywiście dobrą wiadomością, ponieważ Katarzyna Wittersheim daje pole do popisu każdej z tych postaci, może się ona rozwinąć i może im się też przydarzać coś nowego, ciekawego, czego nie spodziewaliśmy się, że może się wydarzyć po dwóch poprzednich tomach, więc ta trzecia część nadal nas będzie zaskakiwać pewnymi rzeczami. Coś, na co chciałem zwrócić szczególną uwagę, bo komiks jest czarno-biały z odcieniami szarości i jedyny kolor, który się tutaj przejawia, to różowy. On się przewija na przykład w rumieńcach albo przy opuszkach palców postaci i tak dalej. One najczęściej służą do oddawania emocji albo reakcji postaci. Nie tylko, ale w większości. I wydaje mi się, że ten tom trzeci jakby nie tylko z tego powodu, że jest grubszy, ale ogólnie mam wrażenie, że tego różu pojawia się tutaj znacznie więcej. Też właśnie chyba z powodu tych tytułowych emocji, tego, co tu się po prostu dzieje pomiędzy poszczególnymi postaciami. I tak jak tom poprzedni zostawił nas takim zakończeniem, że kurczę, kiedy ten tom nastąpi, kiedy następny tom, bo muszę przeczytać, no to tutaj jest w cudzysłowie jeszcze gorzej, ponieważ Kasia wie, jak prowadzić tak fabułę, żeby utrzymać czytelników przy tym, żeby chcieć po prostu jeszcze więcej. Fantastyczna, wykreowana ekipa postaci w XIX wieku, no i wszystko się kręci wokół mojego kochanego rodzinnego Śląska, więc jest gdzieś jeszcze to taka patriotyczna duma, ponieważ sam pochodzę ze Śląska, że mamy komiks właśnie powiązany ze Śląskiem i mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej, a Helena Wiktoria zdecydowanie jest idealnym, świetnym przykładem bardzo dobrego komiksu powiązanego właśnie z tym, ze Śląskiem. Także trzeci tom serdecznie polecam. Jeśli nigdy nie słyszeliście jeszcze o Helenie Wiktorii i lubicie romanse, obyczajówki, to koniecznie zajrzyjcie. Macie co czytać, 3 tomy, a to wszystko z wydawnictwa Studio JG. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą audycję. Przypomnę, pierwszy tom Blanc Cartridge i trzeci tom Heleny Wiktorii. Pierwszy z komiksów to wydawnictwo niezależne, a drugie to Studio JG. Dzięki serdecznie za spędzenie tej godzinki właśnie z nami, z komiksami w Radio Afera. Za tydzień na pewno się usłyszymy pod kątem wywiadów z przeprowadzonych na Międzynarodowym Festiwalu Komiksu i Gier. No i cóż, życzę Wam miłego dnia.
Cześć!
Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Na 6 liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o 15.